W listopadowym programie Solidarności opowiemy Państwu o proteście Solidarności i porozumieniu w BBOSiR-ze, o zaostrzającym się konflikcie pracowniczym w Castoramie, o nagrodzonych z Bielska-Białej w Pałacu Królewskim w Warszawie, a także o rywalizacji bowlingowej między naszymi związkowcami.
Pod koniec października rozpoczęła się akcja protestacyjna w Bielsko-Bialskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Żądaliśmy minimalnych podwyżek płac, bo byliśmy bardzo do tyłu z płacami jako w Ośrodku Sportu i Rekreacji. I zgłaszaliśmy ten akces dyrekcji, jak i panu prezydentowi Klimaszewskiemu, prawda? Odnośnie, że pracownicy w BBOSiR-ze mało zarabiają i słabo zarabiają, nie są godni, prawda, jak to się mówi, tych wypłat głodowych, jak my to nazywali.
Związki zawodowe domagały się 500 zł netto podwyżki.
Dlatego zarząd, prawda, podjął uchwałę. Zebraliśmy, prawda, członków związków i nie tylko członków związków do zrobienia zebrania odnośnie, czy są ludzie za protestem. Więc 90% ludzi powiedział, że idziemy w tym kierunku, że będzie protest.
Na obiektach sportowych administrowanych przez ośrodek rozwieszone zostały flagi Solidarności oraz banery informujące o akcji protestacyjnej.
Trwało to w sumie prawie 3 tygodnie, prawda, ten protest. No i ten protest dał efekt końcowy. Było spotkanie też w ratuszu z panem prezydentem i z zarządem. I 15 listopada zostało podpisane porozumienie. Pracownicy dostali dostawki po 300 zł brutto do podstawy. Także, prawda, i są jeszcze tak zwane te dodatki, prawda, są premia, wysługa lat, prawda, to wchodzi w to dodatkowo. Także ludzie na dzień dzisiejszy to, co było możliwość i co jest do załatwienia było, to są zadowoleni.
W poniedziałek 25 listopada przed siedzibą Castoramy w Warszawie zebrali się przedstawiciele Solidarności z całej Polski, którzy domagali się przywrócenia do pracy 9 pracowników, którzy zostali zwolnieni, gdyż zdaniem firmy działali na jej szkodę za sprawą negatywnych wpisów na portalach społecznościowych.
Jest taki czas, że trzeba się wziąć w troki i przyjechać w takie miejsce jak Warszawa. Może w innym okolicznościach byłoby miło. Marek próbuje powiedzieć, że jest miło. Nie jest miło.
Do protestujących w Warszawie dołączyła się też grupa związkowców z regionu Podbeskidzie.
Jest tu, bo tu jest potrzeba być jako solidarność z tymi, którzy są traktowani w taki sposób, jak w tej chwili w Castoramie.
Wcześniej w całej Polsce odbywały się pikiety i zbiórki podpisów pod sklepami Castoramy, również pod placówką w Bielsku-Białej.
Ogólnie sprawa jest tego typu, że bezprawnie związkowcy z międzyzakładowej komisji NSZ Solidarność Castorama w Polsce zostali bezpodstawnie zwolnieni dyscyplinarnie, ponieważ na Facebooku opisywali, jak to Castorama łamie przepisy BHP. Z tego tytułu my rozdajemy tutaj ulotki w całej Polsce pod siedzibami sklepów Castorama. Za to, że odzywają się na Facebooku odnośnie tego, że prezes łamie przepisy BHP. W związku z tym zwalnia ludzi, żeby to uciszyć.
Nie ma sprawy. Trzeba pomagać.
Bardzo fajnie.
Dobrego, miłego dnia.
Jak zawsze przy kręglach emocje są duże.
Jak co roku spotykamy się tutaj na zawodach. Jest wspaniała atmosfera.
Co roku jesienią związkowcy z regionu Podbeskidzie NSZZ Solidarność uczestniczą w zawodach na kręgielni Atmosfera w Bielsku-Białej. O zmaganiach opowiadali nam uczestnicy i Piotr Gołąb z zarządu regionu.
To już 4 lata organizujemy, także cieszą się dużym powodzeniem. Mamy dzisiaj 14 drużyn, jedną dziecięcą, no i wszyscy się świetnie bawią.
Co rzut jest lepiej. Także nadzieje są wielkie. Może w tym roku cieszyńsko-terenowo jakiś puchar wywalczy.
No ja jestem tu pierwszy raz w ogóle. Troszkę mnie palce bolą od tego chwytania tych kul, ale dobra zabawa.
Bardzo dobrze, fajnie, super zabawa. Co roku jest tu coraz, coraz lepiej.
Są faworyci, ale myślę, że to jest jako zabawa, także jest świetna integracja, okazja do zrelaksowania się w ten sobotni dzień.
A jak tam, jak wyniki?
No, można powiedzieć dość dobre, jak na to, co się tak nie gra. Sporadycznie tam się rzucało. No.
W większości to są amatorzy, raczej mało kto systematycznie chodzi grać. Chociaż u niektórych widać zacięcie mocne, a niektórzy trafiają, rzucają wszystko i mówią, że pierwszy raz rzucają, więc to różnie jest. Także fajna impreza, no i bawimy się dobrze.
Szczególnie jeżeli u mnie jest premiera, dopiero pierwszy raz tu jestem.
Ale widzę, że już pełne strącenie.
No, ustawiam się na zasady fizyki, jak stać, żeby dobre konto zrobić.
Jaka jest najlepsza technika? No o technice trudno powiedzieć. Dużo trenować trzeba.
A trenuje pan?
No, to ostatnio powiem panu, grałem w kręgle 2 lata temu.
Jeżeli gramy w piłkę nożną, to jest słoneczko, jest dwór, a jeżeli jest zima, idziemy na przykładowe kręgle i też się wspaniale bawimy.
Fajnie, dobrze, miła atmosfera, dobrze się gra.
Bardzo dobrze, jesteśmy bardzo zadowoleni, atmosfera jest super.
Kolega zbił wszystkie, proszę pana, jest rewelacyjnie. Jak najwięcej takich imprez, odstresowania od pracy.
Tak jest.
Tak, oczywiście są puchary za pierwsze, za drugie, trzecie miejsce oraz jeden puchar jest dla zawodnika, który najwięcej rzuci, czyli takie indywidualne miejsce, indywidualny puchar dla zawodnika.
Nie, nie, to jest w sumie już drugie miejsce na pierwszym miejscu, bo raz już wygraliśmy chyba 2 albo 3 lata temu, z tego co pamiętam. W porządku.
Ćwiczycie, gracie czasami?
Znaczy, nie, może od czasu do czasu tam się spotkamy 2, 3 razy w roku, ale to bardziej to polega na jakiejś zabawie, odprężeniu i jakiejś satysfakcji, ale na jakimś treningu nic, w ogóle nic, kompletnie nic z tych rzeczy.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, kto dzisiaj wygrał turniej?
Celma Indukta.
Firma z Bielska-Białej i zasłużony działacz Solidarności otrzymali nagrody na dorocznej gali Głównej Inspekcji Pracy na Zamku Królewskim w Warszawie. Politycy, związkowcy, pracodawcy wspólnie obchodzili to swoiste święto bezpieczeństwa w pracy.
Jak mówił Jan Paweł II, ostatecznym celem pracy pozostaje zawsze człowiek, czyli mamy w pierwszej kolejności patrzeć na pracownika.
Każde takie spotkanie, nagrodzenie pracodawców w nich także wyzwala te pozytywne działania, że będą jeszcze bardziej starali się o jeszcze lepsze warunki BHP w zakładzie pracy, a to spowoduje, że będziemy mieli mniej wypadków, mniej kalectw, a także i śmierci w zakładach pracy, co jest dla nas, dla pracowników, dla związkowców, dla pracodawców na pewno najważniejsze.
Po wręczeniu odznaczeń państwowych nadanych przez prezydenta Polski nadszedł czas na 10 laureatów prestiżowej nagrody imienia Haliny Krahelskiej. Wśród nich Piotr Górny, szef Solidarności Bielskiej spółki Bulten Siloch, a równocześnie założyciel i wieloletni przewodniczący regionalnego klubu SIP.
Bo nie sztuką jest potem płacz na końcu, gdy się zdarzy wypadek, a nie daj Boże śmiertelny, ale sztuką jest właśnie prewencja wypadkowa, usuwanie tych zagrożeń i dbanie o bezpieczne i zdrowe miejsca pracy.
Zaraz potem, w innej już kategorii, pracodawca, organizator pracy bezpiecznej, po raz 26 wręczono nagrody. I tu znaleźli się przedstawiciele z Bielska-Białej. Firma Eaton. Na ręce dyrektora Łukasza Konkola w uznaniu za osiągnięcia w dziedzinie bezpieczeństwa pracy wręczona została statuetka.
Chwilę później ta sama firma otrzymała specjalną Nagrodę Solidarności za dotychczasowe porozumienia i współpracę z załogą pracowników.
Firma Eaton przez wiele lat inwestowała ogromne środki w celu poprawy ochrony środowiska pracy, poprawy warunków pracy. Natomiast zakład w Bielsku-Białej cechuje się również bardzo dojrzałą organizacją, bardzo dojrzałą kulturą związaną z ochroną środowiska i ta nagroda to ogromne wyróżnienie i mobilizacja do dalszej ciężkiej pracy dla naszych pracowników.
Bardzo dobre informacje dla naszych kolegów w regionie, związkowców, ale nie tylko, bo również dla przedsiębiorców naszego regionu, którzy powinni brać przykład z dobrej firmy, którą dzisiaj została wyróżniona zarówno przez Inspekcję Pracy, jak i przez Związek Zawodowy Solidarność. A otrzymać nagrodę Związku Zawodowego nie jest rzeczą prostą i pracodawcy o tym doskonale wiedzą i tym bardziej to wyróżnienie jest cenne.
Protestowaliśmy pod Castoramą, która została oprotestowana przez naszych związkowców, gdzie właśnie ludzie, którzy zwracali na bezpieczeństwo pracy w tej firmie, zostali zwolnieni dyscyplinarnie. To fajny jest przykład tego, gdzie można współpracować i pokazujemy też ten przykład negatywny. Mamy nadzieję, że w Castoramie no też popatrzą na to w tym kontekście złego wizerunku dla swojej firmy i ta współpraca zacznie przynosić pożądane efekty.